Pytanie dotyczące zrzeszenia Polskiej Izby Spedycji i Logistyki w organizacji FIATA. Jakie są wymierne korzyści stowarzyszenia?
Znaczy Izba jest członkiem, jedynym członkiem reprezentującym polskie podmioty w FIATA. Kontynuuje tutaj tradycję przedwojennej jeszcze Izby, która była założycielem FIATA, w związku z tym to czujemy się dodatkowo zobligowani, żeby właściwie reprezentować interesy naszych podmiotów. Natomiast jeśli chodzi o jakieś wymierne korzyści, one są w takich dwóch obszarach, wydaje mi się, istotne. Po pierwsze, znaczna część, nadal mimo dużych zmian w jakości, charakterze, tempie, obyczajach, zasadach prowadzenia handlu międzynarodowego, znaczna część tego handlu odbywa się na podstawie starych, tradycyjnych, dobrych zasad, gdzie wymagane są określone dokumenty, w tym również dokumenty spedytorskie, armatorskie. Wtedy mamy do czynienia z wystawianiem właśnie dokumentów sygnowanych przez FIATA i Izba jest upoważniona do tego, żeby te dokumenty rozprowadzać wśród swoich członków, wystawiać te dokumenty i rozprowadzać na terenie Polski wśród swoich członków, co umożliwia im uczestnictwo w tym takim, no, nazwijmy to, międzynarodowych łańcuchach dostaw. A druga rzecz to jest to, że jednocześnie Izba jest upoważniona do tego, żeby w oparciu o przeprowadzane przez siebie szkolenia nadawać dyplomy, honorować dyplomami absolwentów specjalnych kursów, które są organizowane właśnie na podstawie programu przygotowanego i akceptowanego przez FIATA dla nowych spedytorów, dla młodzieży, która rozpoczyna przygodę z tym bardzo ciekawym zawodem i może uzyskać właśnie przy pomocy Izby te wszystkie uprawnienia.
I dodatkowo również też szczegółowe, bieżące informacje na potrzeby konkretnych projektów logistycznych w innych krajach, z innych obszarów.
No tak, oczywiście, no tutaj dostęp do całej bazy danych i do wszystkich komórek organizacyjnych FIATA, do biura administracyjnego, do biura prawnego FIATA. FIATA działa, to trzeba by powiedzieć parę słów na temat, jak FIATA działa. FIATA działa również przez swoje różne biura, komisje, które prowadzą pracę stale, nie tylko od czasu do czasu. W związku z tym ja mówię tutaj o przedstawicielstwie Izby w całej strukturze FIATA, ale oprócz tego są przedstawiciele Izby wywodzący się z poszczególnych różnych Członków, polskich członków Izby w różnych komisjach. Komisji Lotniczej, Komisji Transportu Drogowego, Komisji Szkoleniowej, Komisji Celnej. Jest tych takich ciał, które pracują na bieżąco i przygotowują zarówno rekomendacje prawne, jak i nowe rozwiązania w tym zakresie, jak i konsultują te rozwiązania poprzez konsultacje również ze swoimi członkami na terenie całego świata.
Panie doktorze, bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A przypomnę, że naszym rozmówcą był pan doktor Mirosław Kaczmarek, dyrektor wykonawczy Polskiej Izby Spedycji i Logistyki. Dziękuję.